D.9 Jaki jest związek między polaryzacją majątkową społeczeństwa a autorytarnym rządem? Już poprzednio zwróciliśmy uwagę na wzrost tempa polaryzacji majątkowej w ostatnich czasach, wraz ze psuciem się standardów życia klasy pracującej. Noam Chomsky traktuje ten proces jako trzecioświatyzację. Pojawia się ona w szczególnie ostrej formie w Stanach Zjednoczonych, najbogatszym kraju uprzemysłowionym, który ma także najwyższy poziom ubóstwa, a zatem jest najbardziej spolaryzowany, ale proces ten można dostrzec i w innych rozwiniętych krajach przemysłowych, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. Typowe rządy trzeciego świata to rządy autorytarne, ponieważ do tłumienia buntów wśród ich zubożałych i niezadowolonych mas są niezbędne surowe metody. Zatem trzecioświatyzacja dotyczy nie tylko polaryzacji ekonomicznej, ale też coraz bardziej autorytarnych rządów. Jak ukazuje Philip Slater, obszerna, wykształcona i czujna klasa średnia w znaczeniu ludzi o przeciętnych zarobkach, zawsze stanowiła kręgosłup demokracji, a wszystko to, co prowadzi do koncentracji bogactwa, zmierza też do osłabiania demokratycznych instytucji. A Dream Deferred, powstrzymane marzenie, S. 68. Jeżeli jest to prawda, to wraz z narastającą polaryzacją majątkową w Stanach Zjednoczonych powinniśmy oczekiwać pojawienia się oznak rodzącego się autorytaryzmu. Hipoteza ta jest potwierdzana przez liczne fakty, włącznie z następującymi: kontynuowanie rozwoju prezydentur w stylu imperialnym, koncentracja władzy politycznej, pozaprawne działania władzy wykonawczej, np. skandal Iran-Contras, inwazje na Granadę i Panamę, żywiołowy wzrost odsetka więźniów w społeczeństwie, więcej cenzury i tajności w działaniach czynników oficjalnych, narodziny skrajnej prawicy, więcej policji i więzień, żądania przyznania FBI ogromnych uprawnień w dziedzinie podsłuchu, ustawodawstwo antyterrorystyczne po 11 września 2001 roku, m.in. zezwalające na tajne aresztowania na czas nieograniczony, bez możliwości poinformowania rodziny ani skontaktowania się z adwokatem, i nakazujące bibliotekarzom zbieranie danych o tym, kto czyta jakie książki, plany totalnej inwigilacji i poruszania się wszystkich ludzi przy pomocy supernowoczesnej techniki, sfałszowanie wyborów prezydenckich w 2000 roku, itd. W Wielkiej Brytanii lewicowy rząd Tony'ego Blaira planował m.in. zamykanie w więzieniach bez sądu osób aspołecznych, nawet jeśli nie złamały one prawa, i wysyłanie do obozów reedukacyjnych rodziców dzieci, które dopuściły się jego złamania choćby w najdrobniejszej sprawie. Poparcie społeczne dla drakońskich środków w walce z przestępczością odzwierciedla coraz bardziej autorytarne nastroje obywateli, zaczynających wpadać w panikę w obliczu nadchodzącego rozpadu społeczeństwa, jaki został spowodowany, co jest całkiem proste, przez chciwość klasy rządzącej, która zdołała się wyzwolić ze wszelkich więzów, ale świadomość tego faktu jest troskliwie zamazywana przez środki masowego przekazu.
Ktoś mógłby pomyśleć, że demokracja przedstawicielska i zagwarantowane przez konstytucję swobody obywatelskie czynią autorytarny rząd niemożliwym w Stanach Zjednoczonych i innych krajach liberalno-demokratycznych, mających podobną ochronę konstytucyjną praw obywatelskich. W rzeczywistości jednak ogłoszenie zagrożenia narodowego pozwala rządowi centralnemu na bezkarne ignorowanie gwarancji konstytucyjnych i ustanawianie czegoś, co Hannah Arendt nazywa niewidzialnym rządem, mechanizmów pozwalających administracji na kpienie sobie z konstytucyjnych struktur władzy, chociaż nominalnie pozostają one nadal na swoim miejscu, patrz sekcja D.9.2. W tej materii ważne jest, aby pamiętać, że naziści utworzyli gabinet cieni w Niemczech, chociaż demokratyczna konstytucja Republiki Weimarskiej teoretycznie nadal funkcjonowała. Hitler wprowadził swój program w życie najpierw przy pomocy konstytucji, wykorzystując istniejące agendy i departamenty rządu. Później zaś poustanawiał agendy partii nazistowskiej, których funkcje pokrywały się z funkcjami konstytucyjnego rządu, pozwalając temu ostatniemu na pozostanie na swoim miejscu, ale bez faktycznej władzy, podczas gdy nazistowskie instytucje, zwłaszcza SS, i oczywiście sam Hitler, posiadały ją naprawdę. Partia komunistyczna w Rosji stworzyła podobny niewidzialny rząd po rewolucji bolszewickiej, pozostawiając zarówno rewolucyjną konstytucję, jak i biurokrację rządową, gdy tymczasem organa partii komunistycznej i sekretarz generalny dzierżyli realną władzę, patrz Merlin French, Beyond Power, poza władzą, S. 349. Również w Polsce komuniści po przejęciu władzy wskrzesili demokratyczną konstytucję marcową z 1921 roku, czyniąc jednakże konstytucyjne struktury władzy bezsilnymi wobec partii i Urzędu Bezpieczeństwa. Jeżeli tendencje zmierzające do załamania się społeczeństwa będą się nasilać w rozwiniętych krajach przemysłowych, to nie trudno wyobrazić sobie wyborców głosujących na jawnie autorytarne, prawicowe rządy, prowadzące swoje kampanie wyborcze po linii programu zaprowadzenia prawa i porządku. W obliczu powszechnych zamieszek, plądrowania sklepów i okaleczania ciał, zwłaszcza jeśli wylały się one z dzielnic nędzy i zagroziły przedmieściom, reakcyjna histeria może wynieść autorytarne kreatury zarówno do władzy ustawodawczej, jak i wykonawczej. Klasy średnie, to znaczy przedstawiciele wolnych zawodów, drobnego biznesu itd. Poparłyby wówczas charyzmatycznych przywódców w stylu wojennym, którzy by obiecali przywrócenie prawa i porządku, zwłaszcza gdyby byli to mężowie imponujący swoimi kwalifikacjami wojskowymi albo policyjnymi. Raz wybrane do sprawowania władzy i przy ochoczym poparciu ciał ustawodawczych i sądów, autorytarne administracje rządowe mogłyby łatwo stworzyć znacznie rozleglejsze mechanizmy niewidzialnego rządu niż istniejące dotychczas, dając władzy wykonawczej uprawnienia dosłownie dyktatorskie. Takie administracje mogłyby też znacznie rozszerzyć rządową kontrolę mediów, wprowadzać stany wyjątkowe, nasilać militaryzm nakierowany na cele zagraniczne, jeszcze bardziej zwiększać rozmiary i fundusze policji i jednostek Gwardii Narodowej, tajnej policji i wywiadów w obcych krajach, i usankcjonować jeszcze powszechniejszą inwigilację obywateli, jak również infiltrację dysydenckich ugrupowań politycznych.
Przeszukiwania, łapanki, godziny policyjne, kontrolowanie przez rząd wszystkich zgromadzeń, nękanie i otwarte wyjmowanie spod prawa grup niezgadzających się z polityką rządu lub próbujących ją zablokować, więzienie politycznych dysydentów i innych ludzi, ocenianych jako niebezpiecznych dla bezpieczeństwa narodowego, wszystko to stałoby się wtedy chlebem powszednim. Nie spodziewamy się wystąpienia wszystkich takich sytuacji naraz, lecz w taki stopniowy, niewyczuwalny i logiczny sposób, że, zważywszy na potrzebę utrzymywania prawa i porządku, większość ludzi nawet sobie nie uświadomi, że autorytarny przewrót następuje. Tak naprawdę to on już następuje w Stanach Zjednoczonych, patrz praca Bertrama Grossa, Friendly Fascism, przyjazny faszyzm, South End Press, 1989. W kolejnych podrozdziałach będziemy badali niektóre z powyżej wymienionych przejawów narastania autorytaryzmu, znowu odwołując się przede wszystkim do przykładu Stanów Zjednoczonych. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że niektóre z omawianych spraw są dla obywateli innych państw mało istotne, ale musimy pamiętać, że USA są światowym supermocarstwem i wzorce stamtąd, niezależnie od tego, jakby nie były anachroniczne i pozbawione sensu, zawsze będą powielane przez resztę świata. Włączamy tę sekcję do naszego FAQ, ponieważ omawiane tutaj niepokojące tendencje sprawiają, że realizowanie anarchistycznego programu rekonstrukcji społeczeństwa staje się rzeczą pilniejszą, niż miałoby to miejsce w innym wypadku. A to dlatego, że jeśli ugrupowania radykałów i dysydentów zostaną wzięte za mordę, co zawsze następuje pod rządami autorytarnymi, program ten będzie po wielekroć trudniejszy do urzeczywistnienia.